Mamy sytuację taką, jest chłopak i dziewczyna. I dziewczyna nie za bardzo przepada za czymś, co jest e, w tej męskiej garderobie. Może się tak zdarzyć, że w ogóle za całą jego szafą. Co wtedy?
Wiesz co, ja myślę, że mm, trzeba zacząć od takich prostych rzeczy i prostych kolorów. Granat, szarość, biel, trochę czerni i zobaczyć, czy to się znajduje, ponieważ one zawsze do każdego będą pasowały. Później jakieś basiki, czyli szary t-shirt, biały t-shirt, czarny t-shirt, e, niebieska koszula, biała koszula, czarna koszula. E, W kolorze to zależy już od urody mężczyzny, jaki kolor będzie pasował, bo też kolor w koszuli jest bardzo interesujący, szczególnie przykrywany, nie wiem, czernią.
Moja kumpela, e, jak poznała swojego przyszłego męża, e, to rzeczywiście on się jej podlubiła go bardzo, ale miała duże obiekcje, jeśli chodzi o jego styl. O, mówiła, że on się strasznie ubiera. Ja mówię, słuchaj, nie ma z tym problemu, bo ubrania zawsze można wymienić, charakteru nie. I e, zostali małżeństwem, ale szafa rzeczywiście została wymieniona.
Ludzi nie należy zmieniać, należy ich kochać takich, jakimi są.
Razem z szafą, nawet jeżeli to jest kwestia takiej małej rewolucji.
Jeżeli jest to mała rewolucja i ona jest zgodna e, ze wszystkim, to wtedy nie jest to rewolucja, tylko idzie to na miękko. A jeżeli robimy komuś rewolucję, no to z jakiegoś powodu.
Na pewno też e, jeden garnitur i to chyba najchętniej w granatowym kolorze, bo nie czarny, ale granatowy, tak żeby zacząć w ogóle od tematu garnitur, tak? Bo zawsze będzie można trochę e, przekombinować, czyli spodnie garniturowe wykorzystać z t-shirtem, e, a później z jakąś bluzą szarą, która na pewno się gdzieś zawieruszyła w szafie i odwrotnie, marynarkę dać do jeansów.
A czy trudno jest ubierać, trudniej ubierać jest faceta czy dziewczynę?
Hmm, Jeżeli mnie pytasz, ja się bardziej zajmuję modą damską, więc mnie jest trudniej ubierać mężczyznę, ale też e, staram się uzupełniać to jakąś rozmową, tak? Czyli to zdanie mężczyzny też mnie interesuje, nawet jeżeli on nie ma tego zdania, to chcę wiedzieć w ogóle, co ma do powiedzenia.